Dobry wieczór, tutaj Ela Gawin, to jest nagranie na mój serwer Discorda, Gang Eli Gawin, Fan Club Eli Gawin. Nagrywam bezpośrednio na serwer. Jest godzina dwudziesta druga czterdzieści osiem, wtorek, czwartego listopada, oczywiście dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Czyli dochodzi godzina jedenasta wieczorem, a starego czasu północ. I ja nie wiem, czy zauważyliście, że ja o tej porze często nagrywam właśnie takie głosówki dla Was. Nie wiem, z czym to jest związane. Mm, Przeważnie o tej porze mam jakieś pomysły. Moi drodzy, dzisiaj miałam trochę spraw, także nie było mnie, ale przez, przez chwilę tam zaglądałam na serwer. Mm, Tutaj ktoś mi w ciągu dnia wykonał taki ładny makijaż i prawdę mówiąc myślałam, że nagram sobie film taki o poczuciu winy z punktu widzenia psychologicznego. Jak uczucie, mm, poczucia winy może nas męczyć, utrudniać nam życie, gdy wiele osób z naszego otoczenia czegoś od nas oczekuje, wiele od nas oczekuje, sami od siebie dużo oczekujemy, a wiadomo, życie jest trudne i nie zawsze się udaje wszystko zrealizować i potem przez to poczucie winy niestety czujemy się nieszczęśliwi. I chciałam o tym nagrać taką wypowiedź. Mam tutaj różne notatki, ale po południu się zrobiłam trochę taka zmęczona, znużona i położyłam się spać o godzinie siedemnastej. Myślałam, że godzina snu mi wystarczy, ale spałam trzy godziny, słuchajcie, do godziny dwudziestej. Takie sp- spanie w ciągu dnia to nie jest dobry pomysł, bo jak się obudziłam, to byłam zupełnie nieprzytomna, nie kontaktowałam. Dopiero teraz jakoś wróciłam do życia. Ogólnie to nie za wiele dzisiaj jadłam. Zrobiłam sobie <clears throat> sałatkę <clears throat> z paluszków krabowych. Paluszki krabowe, takie mrożone, rozmroziłam. Dodałam kukurydzę, ananasa, pora.
<clears throat> I co tam jeszcze? No i majonez. Kukurydza, ananas, por, no i te paluszki krabowe. Wszystko drobno pokroiłam, majonez i jadłam właśnie dzisiaj tą sałatkę. A potem zjadłam orzeszki takie pistacjowe z Żabki, taką paczuszkę małą. To jest chyba pięć deko tylko tych orzeszków. No i tyle, i nic więcej nie jadłam i w ogóle nie mam ochoty nic jeść. Ja w ogóle mało takich jakichś dań na ciepło, ja muszę zadbać o siebie trochę. Natomiast wstałam dosyć wcześnie, bo właśnie tą pierwszą część dnia to miałam taką bardzo aktywną, miałam różne sprawy załatwienia. No i właśnie planowałam, myślałam, że ponieważ ktoś mi zrobił taki ładny makijaż, to że sobie nagram jakąś wypowiedź i sobie zrobię taki film, wideoblog. Ale poszłam spać, a potem jak się obudziłam, to mi przeszkadzały te sztuczne rzęsy. Po prostu oczy mnie bolały, także odkleiłam to, zmyłam ten makijaż i nie mam już tego makijażu. Myślałam, że z nim jakoś wytrzymam do wieczora i sobie coś tam ponagrywam, ale niestety nie dałam rady. Jednak te sztuczne rzęsy i prawdopodobnie też takie przyklejane permanentnie u kosmetyczki, to jest problem, to się trzeba przyzwyczaić. Ja nie jestem w stanie, mnie to denerwuje, że mam coś na rzęsach. Czuję, te oczy takie ciężkie są, przeszkadza mi to, także nie, ja, ja nie będę żadnych rzęs przyklejać. To nie dla mnie jest. Podobnie zresztą jak paznokcie długie, czy jakieś doczepiane włosy, kolczyki, tatuaże. Nie, nie. Po co się, po co sobie komplikować życie? Moi drodzy, nagrywam teraz Wam tą wiadomość, ale niewykluczone, że będę musiała ją przerwać, ponieważ czekam na telefon taki ważny. Co prawda wyciszyłam sobie tutaj telefony, ale będę widzieć, jak będą dzwonić, więc z góry uprzedzam, jakbym miała telefon, to ja opublikuję to nagranie, a potem jeszcze ewentualnie uzupełnię drugą część, w drugim nagraniu uzupełnię tą wypowiedź. No ale mam, mam nadzieję, że zdążę tutaj Wam nagrać parę zdań. Mam już pięć minut nagrania. Myślę, że tak postaram się w piętnastu minutach zmieścić, bo Te nagrania godzinne to jest przesada. Wątpię, żeby ktoś miał czas i ochotę tego słuchać. A piętnaście minut czy tam dziesięć to można posłuchać, prawda? Słuchajcie, tak jak cały czas tutaj Wam podkreślam w różnych wpisach, ale też właśnie w nagraniach, nie zamierzam z internetu odchodzić, nie zamierzam likwidować naszego serwera, tak napisałam po prostu, żeby zdenerwować y, hejterów. Nie zamierzam tutaj jakoś ograniczać bardzo mojej aktywności w internecie, tylko po prostu teraz mam trochę różnych spraw, zajęć, obowiązków od początku lata więcej niż normalnie i muszę, muszę się odnaleźć jakoś w tej mojej nowej sytuacji życiowej, logistycznie przede wszystkim, bo czasami jestem taka rozproszona, skołowana, że tak powiem. Nie mogę skupić myśli, nie wiem, jak, jak wszystkie swoje sprawy zaplanować. Dzisiaj jest dopiero wtorek. No, jutro nie planuję podium ani żadnej głosówki. Z tych powodów, o których już mówiłam wiele razy, że, że te rozmowy nie dają mi jak, jakiejś satysfakcji. Ale może na, na TikToku się połączę. Dzwoniłam właśnie do Lusi, do tej mojej koleżanki, takiej dziewczyny, która jest okulistką w Radomiu, bo ona podobno na TikToku się udziela i jakieś tam afery były, dymy, jakiegoś chłopaka sobie znalazła, teraz się z nim chyba pokłóciła. Myślałam, że ją, że, że ją dołączę na TikToku, zrobię sobie z nią jakąś bitwę, porozmawiamy. No ale dzwoniłam i nie odebrała telefonu, wysłałam jej es em es a, zobaczymy, co odpisze. No fajnie by było w każdym razie może takiego live'a na TikToku zrobić, już przymierzam się do tego, ale nie wiem, czy w tym tygodniu zrobię, czy w następnym. Zobaczymy, jak to będzie. Słuchajcie, live'a na platformie Kick chciałabym zrobić w sobotę, także wyprodukuję sobie jakiś filmik taki fajny, jakiś reklamówkę, reklamę tego wydarzenia i y, opiszę to właśnie na Discordzie, na Facebooku, Instagramie, Twitterze, TikToku, no wszędzie, gdzie się da. Ale nie wiem, zastrzegę, bo zobaczę, jak się będę czuła, ile będę miała siły, <clears throat> czy dam radę zrobić tego live'a, bo trochę ostatnio właśnie z tą kondycją jest średnio.
Ale będę, będę te live'y robić dalej i filmy nagrywać, i robić zdjęcia, i pisać, nic się nie martwcie. Tylko trochę mam problemy z czasem i z energią. I po, za jakiś czas, za parę miesięcy, może za pół roku wam powiem, dlaczego tak jest dzisiaj. Teraz nie mogę, nie chcę, nie mogę o, o swoich prywatnych sprawach nic mówić, ponieważ no im, im internetowi hejterzy mniej wiedzą, tym lepiej, bo będą mi szkodzić, dokuczać, wyśmiewać, pozbawiać mnie pewności siebie, więc nie ma potrzeby zwierzania się z jakichś swoich spraw na forum publicznym. Zresztą psychologia właśnie mówi o tym, że jeżeli potrzebujemy wsparcia, pomocy w jakiejś konkretnej sprawie, w jakichś problemach, chcielibyśmy, żeby ktoś nam doradził, to lepiej zwrócić się do poszczególnych osób, jakichś przyjaciół, bliskich nam osób i wtedy one nam na pewno coś poradzą. Natomiast takie publiczne szukanie pomocy to nic nie daje, bo nikt nie zareaguje, a przyciągnie to tylko hejt. Także no niestety nie mogę wam tutaj ujawnić jakichś spraw swoich, którymi aktualnie żyję, ale nie, niektóre tutaj zaprzyjaźnione ze mną osoby wiedzą. No w każdym razie ogólnie żyję wszystko dobrze, nic mi się złego nie dzieje, także mm, wszystko pod kontrolą. Zaglądam sobie tutaj na ten nasz serwer, jak mogę. Muszę się zabrać tutaj za pracę, ale już generalnie późna pora, <clears throat> to dzisiaj tego nie będę robić, ale jutro sobie wezmę kalendarz do ręki i muszę jeszcze raz przerobić listę różnych swoich obowiązków, zajęć, spraw, pomysłów, bo dużo mam spraw do zrobienia, różnych pomysłów, jakichś inicjatyw, i, a cały czas to przesuwam na następny dzień i na następny i na następny. A myślę, że trzeba się po prostu nastawić, przyzwyczaić do tego, żeby małymi krokami realizować jakieś obowiązki, pomysły. To nam da satysfakcję, że coś robimy ze swoim życiem, ze swoją pracą, szkołą. I przyz- jeżeli się przyzwyczaimy do takiej aktywności, że codziennie coś robimy, Czy zawodowo, czy prywatnie, czy też y, jeśli chodzi o jakiś ruch, wysiłek fizyczny. Jeżeli się przyzwyczaimy, to potem nam będzie łatwiej następnego dnia znowu do tego wrócić i znowu, i znowu. Już o tym nagrywałam parę razy, bo ja na razie to się przyzwyczajam do jakiegoś marazmu, lenistwa, martwienia się, zmę- bycia zmęczoną, użalania się nad sobą, bycia jakoś przestraszoną, przerażoną, że sobie nie poradzę z pewnymi sprawami. Wmawiam sobie, że nie dam rady, że to jest za trudne, że nie mam siły, że zrobię to jutro. Tymczasem trzeba sobie po prostu powiedzieć: halo, no przecież zrobię to, nie takie rzeczy robiłam, robiłem, to nie jest takie wcale trudne. Zrobię, popróbuję, na pewno się uda, a jak nie dzisiaj, to spróbuję znowu jutro. I słuchajcie, tak trzeba podchodzić do życia, a nie czuć się cały czas przytłoczonym i rezygnować z różnego rodzaju aktywności czy pasji. Także taki mam pomysł. Myślę, że sobie obejrzę jakiś film, może coś tam jeszcze zjem. Postaram się nie palić już żadnych papierosów, bo nie czuję się tak najlepiej. Nie mam żadnego alkoholu w domu. Dobrze, że jest ta prohibicja, powiem Wam, w Krakowie, bo kusi mnie, żeby sobie pójść kupić piwo, a już się nie da, bo jest godzina dwudziesta trzecia, żabki zamknięte, no i bardzo dobrze. Obudzę się jutro mniej zmęczona na pewno, także fajnie. W sumie kusi mnie też, żeby sobie kawę zrobić, ale to, to nie jest dobry pomysł o godzinie dwudziestej trzeciej. To bym nie zasnęła. Leków chyba żadnych nie mam. A czuję się taka trochę bez życia. To myślę, że sobie coś zjem po prostu. I napiję się soku grejpfrutowego, albo sobie może herbatkę zrobię z cytryną, albo z sokiem malinowym. No cóż, słyszałam, że tutaj rozrabiacie na serwerze, kłócicie się trochę, ale dobrze, no to cieszę się, że serwer żyje. Jeżeli są osoby, które zbyt surowo dostały przerwę ode mnie czy od innych administratorów, to piszcie do nas prywatnie, będziemy się starali Wam te przerwy ściągnąć.
No i pozdrawiam Was serdecznie, życzę spokojnej nocy, miłego wieczoru to już chyba nie, bo już wieczór się skończył, ale jeśli jeszcze uważacie, że wieczór przed Wami, no to miłego wieczoru i życzę udanego jutrzejszego dnia, ładnej pogody, dużo energii i pogody ducha. Także takie nie za długie nagranie. Pozdrawiam serdecznie. Jak będę miała jakiś pomysł, to może jeszcze Wam, drogie gangusie, coś nagram. Także to wszystko, piętnaście minut nagrania. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia znowu. Pa!